Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie zrobimy sobie oczywiście najnowszą podróż cudów, która właśnie pojawiła się na serwerach głównych w AFK Arenie. Tym razem jest to mapka o nazwie Wznoszące Wiatry. Jeżeli chodzi o nagrody, to są bardzo, bardzo fajne, bo mamy 10 emblematów czasu, dwie skrzynki do wyboru złoto, doświadczenie, esencja, czyli standard, niebieskie kamienie, fioletowe kamienie, monety PoE, okruchy żywiołów, rdzenie żywiołów, 1000 diamentów, no i dwa zwoje resetowania. Także zaczynamy. Podróż według mnie jest dosyć łatwa. Relikty lecą tutaj z przeciwników, od razu mówię. Także podchodzimy do Tejna, rozmawiamy. Być może będziecie musieli zrobić to dwa razy, jeżeli zagadacie do niego w trakcie animacji. To po jednym zagadaniu on się uspokoi, a po drugim po prostu z wami porozmawia. Także strażnik dworu, na lewo również rozmawiamy. Otworzy nam bramę. Idziemy do góry, do izby chorych, rozmawiamy. No i wracamy do Tejna, rozmawiamy. I widzicie, ja z nim nie zagadałem, tylko on się po prostu uspokoił. Także rozmawiamy po raz kolejny, tak żeby zainicjować rozmowę. On sobie biegnie tutaj do góry. Swoją drogą czegoś takiego też nie było, że postacie biegają po mapie, przynajmniej ja sobie nie przypominam. Więc fajnie, że idą krok dalej z każdą kolejną mapą ostatnio. Rozmawiamy jeszcze raz z Tejnem. Na szczęście tutaj aż tak dużo gadania nie ma. Tein dołącza do naszej drużyny, wcale nie musimy go używać, ale po prostu możemy, jeżeli mamy taką ochotę. Także mamy Hogana, rozmawiamy. On nam zejdzie z drogi, no i my ruszamy naprzód. Mamy pierwszego przeciwnika. Ja tutaj będę używał jakiejś pierwszej lepszej drużyny. Robię podróż cudów na serwerze testowym, więc też nie mam jakiegoś wielkiego wyboru. Ale standardowo polecam Ainza. Z Ainzem bez problemu powinno wam się udać mapkę ukończyć. Także mamy barierkę, możemy ją zburzyć tym razem. Nie potrzebujemy do tego żadnych przedmiotów, mechanik i tak dalej. Od razu rozwalamy przeciwników na naszej drodze. Jeżeli ktoś interesuje się fabułą, historią AFK Areny, to polecam na tej mapie czytać dialogi, bo są całkiem fajne.
Ja już to zrobiłem na innym koncie, no więc nie będę tutaj czytał i przedłużał mapy. Także na tym rozwidleniu idziemy do góry. Przechodzimy. Jedno pole nam się zapadnie. Idziemy w to miejsce. Zostaniemy otoczeni przez przeciwników i teraz mamy dwie możliwości na rozwiązanie tej sytuacji. Pierwsza jest taka, przede wszystkim po trzech walkach, to się rozwiązuje, od razu mówię. No i możemy podstawić słabe drużyny 3 razy, czyli możemy dać na przykład po jednej słabej postaci, przegrać 3 walki i wtedy wydarzy się coś, albo możemy po prostu 3 przeciwników pokonać. Wybór należy do Was. Rezultat w każdym razie będzie dokładnie ten sam. No na pewno szybszą opcją będzie podłożenie po jednej postaci i przegranie 3 walk, bo nie będziemy musieli oglądać. O, i tutaj za każdym razem Tain będzie coś gadał. No i walczymy tak jeszcze 2 razy, obojętnie z którą drużyną. Można też łączyć, czyli na przykład dwie walki można, może nawet pokażę, żeby właśnie było ciekawiej. Dobra. Także damy na przykład sobie tutaj, no nie wiem, Fawkesa, żeby pokazać wam oba możliwe rozwiązania. No i teraz na przykład podkładamy Skryata, czyli jedną walkę wygrałem, dwie przegrałem. No i pojawia się przebudzona Tailin, rozwala przeciwników, czyli możemy 3 walki wygrać, możemy 3 przegrać, możemy łączyć, nie ma to żadnego znaczenia. Rozmawiamy z Tailin. Rezultat zawsze będzie ten sam. Dobra, mamy ołtarz ognia. Zapalamy i tak samo zapalamy ten u góry. No i tutaj sobie podchodzimy i pokonujemy kolejnych przeciwników. Ja sobie tutaj może użyję tej Tailin. W sumie dlaczego nie? Skoro dają, to używamy. Taina nie za bardzo, ale przebudzoną postać tak dostać, no to aż się prosi, żeby jej użyć. Tutaj niektóre postacie mogą mi ginąć, bo to jest serwer testowy, ale tak jak mówię, to nie ma większego znaczenia. Także bierzemy relikt, idziemy na prawo, kolejni przeciwnicy. No, damy tą florę może.
Na tej mapie nie ma również jakiegoś potężnego bossa. To od razu może powiem. No idziemy tutaj do bramy. Zapalamy światło po jednej stronie, po drugiej stronie. Brama nam się otworzy, ale jeszcze tego przeciwnika zgarniemy na bieżąco. I teraz po tym przeciwniku teoretycznie możemy od razu udać się na pustynię, czyli na ostatnią część mapy, ale ja polecam jeszcze pójść na chwilę na prawo. Mamy tam dwóch słabszych przeciwników. Prędzej czy później tak będziemy musieli tam iść. Także idziemy do tej barierki przy murku. A po prostu dostaniemy dwa dodatkowe relikty. Niszczymy barierkę. I tutaj mamy przeciwnika u góry. Jeden jest dosyć łatwo dostępny, do dwóch musimy się dostać za pomocą pewnej mechaniki. Ale tak jak mówię, no to są dodatkowe relikty, na pewno przydadzą się słabszym graczom na pustyni zwłaszcza. Także zbieramy. Podchodzimy tutaj. Mamy ścianę z litego lodu. Także klikamy. Dobra. Idziemy tutaj. Chociaż w sumie to nie wiem, czy moglibyśmy od razu udać się na pustynię. Tak czy siak proponuję pierw iść tutaj, bo mamy właśnie relikt dodatkowy. Tutaj na razie nie przejdziemy, mamy czarną mgłę. Nie możemy na ten moment nic z nią zrobić. Także idziemy do tej barierki na prawo i tutaj mamy jeszcze jedną ścianę z litego lodu. Rozwalamy. Idziemy po tego przeciwnika. No i idziemy tak naprawdę na pustynię, gdzie czeka nas finał tej mapy. I później jest jeszcze wielu przeciwników, ale to już rozumiem, jak nie będziecie chcieli oglądać, jak ja ich po prostu pokonuję. Także zbieramy. I teraz tak, przesuwamy na lewo. Idziemy sobie tutaj, gdzie ta brama była. Klikamy. Idziemy tutaj. I mamy dwóch przeciwników na naszej drodze. Ta Taylin naprawdę robi robotę. Myślę, że jeżeli ktoś nie ma wielu postaci i dopiero zaczyna grę, no to na pewno pomoże w dużym stopniu wyczyścić tę mapkę.
Dobra, to byśmy mieli załatwione. Zbieramy i tak samo znowu zapalamy ołtarz ognia po tej stronie i na dole brama się otwiera. Przechodzimy, idziemy na dół, bo nigdzie indziej pójść nie możemy. No i tutaj mamy tak naprawdę ostateczną bitwę. Także walczymy z jednym przeciwnikiem. I tutaj polecam czytać dialogi, bo tak jak mówię, jeżeli interesuje Was fabuła, historia tej gry, no to na pewno Wam się spodoba. Także zbieramy. Rozmawiamy tutaj z Badenem. Walczymy jeszcze z jednym przeciwnikiem, obojętnie czy na górze, czy na dole. Nie ma to żadnego znaczenia. No i po tej walce zacznie się dziać naprawdę. Dobra, będą przybywali kolejni przeciwnicy, ale bez obaw nie będziemy musieli walczyć z nimi wszystkimi, o czym zaraz się przekonacie. Droga nam tutaj też została zablokowana. Nie możemy wrócić. Dostaliśmy również przebudzoną wersję Taina. I teraz walczymy obojętnie, albo z przeciwnikiem na górze, albo na dole. No ja tutaj ustawię sobie tego Taina, bo no aż wypada wręcz to zrobić. Skoro już dostaliśmy, to dlaczego nie? No i po każdej walce Baden będzie kosił, no tak naprawdę wielu przeciwników od razu. Tak samo jeżeli wygramy tę walkę, to Baden znowu skosi kilku przeciwników. Także nie będziemy musieli walczyć z tym wszystkim, no to już by była przesada ze strony twórców, myślę, tyle walk w jednym miejscu, zwłaszcza że jeszcze po tych walkach są kolejne, jeżeli chcemy nagrody. No i tutaj sobie wybieramy albo tego, albo tego, bez różnicy. Musimy pokonać tylko jedną z tych trzech formacji. Baden załatwi resztę. Tak jak widać, my gadamy z Respenem. No i pojawia nam się tak naprawdę ostatnia nagroda. I zyskaliśmy też takie coś, że możemy teraz czarną mgłę odrzucać. Także możemy po prostu wyczyścić sobie przejście. No i tak naprawdę w tym momencie mapka się kończy. Po prostu wystarczy zebrać resztę skrzynek, ale rozumiem, jeżeli nie chcecie tego już robić ze mną. Bardzo wam dziękuję, jeżeli i tak przyszliście obejrzeć chociaż część tego filmu do tego momentu. Jeżeli jednak chcecie zostać do końca, no to oczywiście będzie mi bardzo miło. Także idziemy na dół. No i czyścimy resztę przeciwników, także no tak już będzie wyglądała reszta tego filmu. Po prostu będziemy chodzili i czyścili przeciwników, którzy pozostali, zwłaszcza za czarną mgłą.
Także cofamy się do tego miejsca, gdzie odbyła się ostateczna bitwa. Tutaj mamy jeszcze jednego przeciwnika. No już z tymi przebudzonymi postaciami te walki nie stanowią absolutnie żadnego wyzwania. Idziemy tutaj do mgły. Czyścimy. Tutaj mamy jeszcze jednego przeciwnika. Ale mapka dosyć ciekawa, wam powiem. Fajna fabuła, o dziwo. A dwa, że no tutaj zdecydowanie zrobili krok naprzód, jeżeli chodzi o te animacje z postaciami. No czego ja sobie nie przypominam, żeby coś takiego było na jakiejkolwiek mapie do tej pory. Więc bardzo fajnie. Także wychodzimy tutaj przez bramę. I tutaj mamy przeciwnika. Także czyścimy znowu. I idziemy walczyć. Ale tak jak mówię, no moc już jest prawie 2 razy większa. Więc na tym etapie już nie powinno być absolutnie żadnego problemu. Teraz idziemy na prawo. Czyścimy po raz kolejny. No i tutaj mamy jeszcze jednego elitarnego przeciwnika. Oczywiście tutaj Zolrat nam troszkę poprzedłuża. Ale co zrobić? No tutaj nic mi się nie przyda, ale zbieramy. Idziemy na prawo. I wracamy na tę drugą część mapy. I tutaj mamy teraz kolejną mgłę. Wcześniej nie mogliśmy tędy przejść, teraz już bez problemu możemy. Także znowu niszczymy przeciwników. Jeszcze zostało chyba 3 łącznie z tym. Także już końcówka mapy. Wytrwaliście do końca, ci, którzy zostali oczywiście. Idziemy do góry od razu. Bardzo podoba mi się, jak twórcy stawiają właśnie na ciekawą fabułę, fajne mechaniki, a nie po prostu na jak największą ilość walk trudnych. Trudne walki mamy wszędzie tak naprawdę. I na kampanii, i na wieży, w kilku innych miejscach. Także ja wolę, jak Podróż Cudów jest po prostu ciekawa, ma ciekawą historię, ciekawe, trudne nawet mechaniki, jakieś trudne zagadki. No ja preferuję coś takiego.
Także zbieramy. I tak jak myślałem, będzie koniec. Sprawdzamy jeszcze, upewniamy się. 1 na 1, 14 na 14. Kończymy wyprawę. No i to by było na tyle. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że każdemu bez problemu uda się mapkę ukończyć. No i oczywiście życzę Wam jak największej ilości postaci przebudzonych z tych 10 emblematów czasu, nawet 3, 4. Jeżeli Wam się uda, to możecie się pochwalić, co tam dostaliście, też możecie się pochwalić. No i co? Życzę Wam oczywiście miłego weekendu, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.